A w Żaganiu mam szansę parę razy cię przestraszyć.
Przecież mówiłeś, że tu nawet diabeł nie straszny.
No tak, ale jest ich tu duże skupisko, a najstraszniejsze jest!
<laughs> Przestań. Właśnie, nie krzycz. Pokażę ci miejsce, w którym krzyczy się szeptem.
A ja pokażę ci pałac, który kupił znany ze swojego skąpstwa towarzysz Gomułka.
Gomułka skąpy, to powiedz mi, dlaczego my podróżujemy hulajnogą?
No daj spokój, nieważne jest, czym wjeżdżasz. Ważne jest, jak wyjeżdżasz.
<laughs> Haha, zaczekaj! Teraz to tak, taka podróż to mi się podoba.
No wiesz, ja zawsze potrafię znaleźć odpowiednią oprawę do sytuacji. Zobacz. Czyż nie piękny ten pałac w Żaganiu?
Czy to jest najlepszy dowód na skąpstwo Gomułki? Tak swoją drogą to ciekawa jestem, ile taki pałacyk kosztował.
Dwa i pół miliona dolarów w węglu.
W węglu pierwszy raz słyszę o takiej walucie.
Wiesz co, w ogóle cała ta historia jest przedziwna. Dlatego, że przed wojną pałac, park i okoliczne ziemie należały do księstwa żagańskiego. A ostatnim księciem Żagania był niejaki Bossan Talleyrand Périgord, Francuz z pochodzenia, proszę ja ciebie, ale w trzydziestym piątym roku Niemcy ym, zabrali pałac i wszystkie przyległe ziemie i książę musiał wyjechać.
No dobrze, ale dlaczego Gomułka musiał za to zapłacić?
No, Gomułka musiał za to zapłacić, dlatego że z kolei po wojnie ziemia żagańska przeszła pod panowanie Polski Ludowej. I wtedy Francuzi upomnieli się o majątek swojego obywatela.
To chyba jest jedyna taka historia w P R L-u.
<laughs> Absolutnie jedyna. Później już nikomu nie oddano żadnego majątku.
Książę Bossin Talleyrand-Périgord niejednokrotnie w czasach P R L-u odwiedzał swoje dawne posiadłości. Zabiegał nawet o to, by pozwolono mu w Żaganiu kupić choćby niewielki kawałek ziemi. To dałoby mu prawo posługiwać się w dalszym ciągu tytułem księcia Żagania. Ówczesne prawo jednak na to nie zezwalało i Talleyrand musiał zadowolić się tytułem księcia de Valency. Z pieniędzy wypłacanych przez rząd polski też nie zobaczył ani franka. Każda wpłata przeznaczana była na zaległości podatkowe rodu Talleyrand we Francji. Być może pewnym pocieszeniem dla księcia był fakt, że pałac w czasach P R L-u nie podzielił losu innych zabytków. Mimo początkowej dewastacji pałacu, od połowy lat sześćdziesiątych powoli przywracano go do dawnej świetności. Tym samym w Żaganiu można podziwiać świadectwo pracy kilku znakomitych rodów książęcych.
Początki żagańskiej rezydencji dał w pierwszej połowie siedemnastego wieku Albrecht Wallenstein, marszałek cesarski z czasów wojny trzydziestoletniej. Książę Wallenstein chciał wznieść w Żaganiu pałac połączony z funkcją obronną, czyli Palazzo in Fortezza. Po śmierci Wallensteina budowę rezydencji kontynuował nowy właściciel, książę Wacław Lobkowic. Okres swojego rozkwitu rezydencja przeżywała w czasach panowania księżnej Doroty Talleyrand-Périgord. Księżna z rozmachem przebudowywała pałacowe wnętrza i klatki schodowe. Rozświetlone korytarze były wtedy na Śląsku nowością architektoniczną. Sale rezydencji wypełniły się za jej panowania kolekcją dzieł sztuki. Żagański dwór w czasach księżnej Doroty należał do najwspanialszych w Europie i odwiedzali go znakomici goście. Honoré de Balzac, Franz Liszt, Stendhal. Część drogocennego wyposażenia Talleyrandowie wywieźli w tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku do Francji, a część przepadła bez wieści.
Robert! Robert, gdzie ty jesteś? Ja mam lęk wysokości! Do stu diabłów chodź tutaj!
Do usług?
Co ty wyprawiasz? Ja naprawdę się boję.
No i o to chodzi. A teraz ym, zagramy pewną scenę, która miała miejsce tutaj w pałacu między artystą a diabłem.
A jak podzieliłeś rolę?
No oczywiście, że ty artystą, a ja diabłem.
No, całkiem słusznie, opowiadaj dalej.
Pewnego dnia artysta zaprzedał duszę diabłu, bo chciał dokończyć swojego dzieła. I gdy był już przy robieniu sto dziewięćdziesiątego siódmego maszkarona, diabeł pojawił się. Artysta spadł z drabiny i zginął.
Hmm. I diabeł ukazał mu się w tym właśnie oknie, tak?
Tak.
Wiesz, co ci powiem? Niestraszny z ciebie diabeł.
A, powiesz, że mam gołębie serce.
I choć każdy maszkaron zdobiący fasadę żagańskiego pałacu jest swoistym dziełem sztuki, to właśnie ten niedokończony grymas diabła budzi najwięcej emocji. Takie rzadko spotykane wykończenie elewacji zaprojektował Antonio della Porta. Samo wykonanie prawie dwustu maszkaronów powierzono nieznanemu dziś rzeźbiarzowi. Według jednej z legend artyście w pracy pomagał sam diabeł, któremu nieszczęśnik zaprzedał duszę. W zamian za to diabeł za każdym razem ukazywał inną, raz straszną, a raz komiczną twarz, którą rzeźbiarz uwieczniał na pałacowej fasadzie. Przerażające oblicza diabła strzegą okien na parterze. Teatralne i weselsze można zobaczyć nad oknami na pierwszym piętrze. Jednak, jak mówi legenda, to, co wydarzyło się przy pracy nad ostatnim maszkaronem, było ponad ludzkie siły artysty. Diabeł pokazał mu swoją prawdziwą twarz i tak go przestraszył, że biedak spadł z rusztowania, nie odzyskawszy już przytomności. Ale to nie koniec opowieści z dreszczykiem. Wiele lat później, bo pod koniec ubiegłego wieku, do pałacowych piwnic zaczęły wprowadzać się nowe diabły.
W galerii Dobrego Diabła zamieszkało ponad stu lokatorów i ciągle ich przybywa. Wszystkie są dziełem żagańskiego rzeźbiarza Jerzego Kupczyka. Artystę zainspirowały przed laty pałacowe maszkarony. Jego diabły wykonane są z drewna lipowego i nawiązują do żagańskiej historii, śląskich legend oraz wydarzeń z życia miasta. Każdy z nich jest straszny inaczej. Diabły szachista, reporter telewizyjny, lekarz czy aptekarz. Każdy z odwiedzających oryginalną galerię może tu znaleźć bliskiego sobie diabła. Dodatkową atrakcją piwnicy diabłów jest działająca na wyobraźnię oprawa dźwiękowa. Niesamowite odgłosy wydobywają się z odkrytej tu niedawno czternastowiecznej studni, zasilanej wodą z podziemnego źródła.
Ale pięknie. Bóbr się wije, a w przypałacowym ogrodzie rosną cztery dorodne córki księżnej Doroty. A jak popłyniemy trochę dalej, to zobaczymy kocie.
Mhm. Tak, myszko.
Kocie góry. <laughs> Śmieszna nazwa, co?
<laughs> No. Ale wiesz co, bardziej interesują mnie te mm, dorodne córki księżnej Doroty. Skoro nie taki ze mnie diabeł straszny, to może mam jakieś szanse, jak myślisz?
No tak, masz szansę je zobaczyć. Poczekają na ciebie. Rosną tam od jakichś dwustu lat.
<laughs> To chyba jakieś stare panny są.
Stare, ale piękne.
Cztery dorodne córki księżnej Doroty, bo tak nazwali okazałe platany powojenni mieszkańcy Żagania, zdobią pałacowy dziedziniec od ponad dwustu lat. Jednak gdy baczniej przyjrzeć się żagańskim pannom, to są przynajmniej ze dwa razy starsze. Już wtedy potrafiono przeprowadzać do dziś skomplikowaną operację przesadzania starych drzew. Piękne platany otwierają wejście do jednych z najpiękniejszych, jak go określano jeszcze przed drugą wojną światową, ogrodów książęcych w Europie. Rozległy, rozciągający się na ponad stu hektarach park romantyczny to dzieło księżnej Doroty. Aby zaprojektować ogród i uporządkować zdziczały teren, księżna sprowadziła wykształconego w Berlinie i Wiedniu ogrodnika Oskara Teicherta. Ogrodnik wspominał w swoich pamiętnikach, że do wyrównania przypałacowego terenu nakazał przywieźć czternaście tysięcy wozów ziemi. Dzięki jego kunsztowi książęcy ogród zaczęły zdobić nie tylko rzadkie okazy roślinności, ale i elementy małej architektury. Altanki, fontanny i mostki. A wijący się po ogrodzie bóbr do dziś sprawia wrażenie, jakby był stworzony z myślą o tym miejscu.
Robert, wiesz, kto wymyślił ten gest?
Przepani, przepani, ja, przepani. <laughs> Pewnie jakiś prymus.
Nie, to był jeden z elementów nauczania żagańskiej szkoły, czyli żagańskiej szkoły, a rozpowszechnił ją opat z Żagania Johann Ignaz von Felbiger.
A czy w tej szkole uczono montować piorunochrony?
Piorunujące pytanie, nie mam zielonego pojęcia.
Ale wiesz skąd to pytanie? <laughs> Dlatego, że znam tego opata z innej strony. On założył ten piorunochron na kościele.
Taki to było takie wielkie wydarzenie?
No tak, później okazało się, że tak, dlatego, że to jest najstarszy piorunochron w Europie.
No proszę, to jest miasto, które ani diabła, ani piorunów się nie boi. Najstarszy piorunochron w Europie w Żaganiu.
No oczywiście.
Pierwszy piorunochron w dzisiejszej Polsce, według niektórych źródeł nawet w Europie, to z pewnością zasługa opata Felbigera. Jednak świetność klasztoru augustiańskiego i kościoła pod wezwaniem Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny to dzieło pięćdziesięciu dwóch opatów sprawujących tu władzę od trzynastego do dziewiętnastego wieku. Ich wizerunki nakazał uwiecznić przedostatni z nich w poczcie opatów żagańskich. Dzięki temu i dziś można się dowiedzieć nie tylko jak wyglądali, ale i skąd pochodzili i co pozostawili po sobie w augustiańskim klasztorze. Obrazy umieszczono w krużganku północnym. Część z nich po renowacji przeniesiono do pomieszczeń górnego chóru. A spuścizna żyjących i pracujących w Żaganiu przez sześć wieków augustianów jest imponująca. Wystarczy zajrzeć na chwilę do przyklasztornego kościoła. Zachwyci tu barokowy przepych, długie i szerokie nawy oraz stalle kanoników z dębowego drewna. Warto się zatrzymać przy najcenniejszym zabytku żagańskiego kościoła, renesansowym obrazie Trójcy Świętej umieszczonym w barokowym ołtarzu głównym, a opuszczając wnętrze spojrzeć w górę ku organom, na których z okazji ślubu księżnej Doroty zagrał węgierski kompozytor Franz Liszt.
Robert! Robert!
Co? Dlaczego nie mówisz normalnie? Gardło cię boli?
Bo jesteśmy w żagańskiej bibliotece.
No dobrze, ale tutaj nikogo nie ma i naprawdę nikomu nie przeszkadzasz. Słyszysz? A, a.
No właśnie, dlatego możemy tu sprawdzić, czy rzeczywiście można tutaj krzyczeć szeptem.
A może coś zaśpiewamy?
O, skoro nikogo nie ma.
Nie. Co znasz? Co możemy zaśpiewać?
Nabucco Verdiego.
I rzeczywiście, w poaugustiańskiej bibliotece od lat odbywają się kameralne koncerty muzyki poważnej. W ten sposób wykorzystywana jest rzadko spotykana akustyka wnętrza. Biblioteka zawdzięcza to specjalnie zaprojektowanym sklepieniom. Stojąc w przeciwległych krańcach, można dzięki temu porozumiewać się mówiąc szeptem. Jest tu również strefa ciszy. Za sprawą niewidzialnej kurtyny dźwiękowej, rozmawiający z sobą niegdyś augustianie w górnej części sali nie przeszkadzali pracującym na dole braciom. A bogactwo wiedzy zapisane w księgach było tu za czasów augustiańskich imponujące. Gdy pod koniec osiemnastego wieku sporządzono katalog zbiorów, naliczono w bibliotece ponad siedem tysięcy tomów. Pożary i wojny uszczupliły księgozbiory. Te, które się zachowały, przechowywane są w górnej części biblioteki na regałach z czasów augustiańskich. Do dziś można tu podziwiać dwa niedawno odrestaurowane siedemnastowieczne niderlandzkie globusy. Jeden z nich przedstawia ziemię, drugi jest mapą nieba. A czas spędzony w bibliotece jest bezcenny, nie tyle dla umysłu, bo niczego nie wolno tu dziś dotykać, ale dla zdrowia. W pomieszczeniu tym panuje specyficzny mikroklimat, dzięki któremu ustępuje kaszel, chrypka czy ból gardła. Rozwiązania tej zagadki należy poszukać w podłodze. W posadzkę z piaskowca wmontowano niegdyś kawałki drewna, które pochłaniają wilgoć niekorzystną dla ksiąg. Niedowiarkowie powinni przejść do znajdującego się obok biblioteki górnego chóru. Tam dech w piersiach zapiera nie tylko wilgotne i duszne powietrze, ale i widok dwóch szklanych trumien. Spoczywają w nich szczątki świętych Krystiana i Teodata. Relikwie sprowadzone w osiemnastym wieku przez księcia Lobkowica budziły zachwyt wiernych. Musiały bowiem kosztować majątek. Dziś budzą mieszane uczucia zwiedzających zespół poaugustiański.
Wiesz, Robert, ten chleb jest tak dekoracyjny, że szkoda go kroić.
Właśnie. No to co, który wybieramy?
Ten?
Dobrze, niech będzie ten.
Ale muszę ci powiedzieć, że nie wiedziałam, że e, twój talent kulinarny ściągnie tutaj tylu ludzi.
To nie tyle mój talent kulinarny, co smalec Michała. A tak poważnie, niestety, Magda, ci wszyscy ludzie nie przyszli tutaj ze względu na nas, tylko ze względu na jarmark Michała, tak zwany jarmark opłotkowy.
Jarmark opłotkowy, a co to takiego?
W Żaganiu kiedyś było bardzo dużo rzemieślników, piekarzy i piekarze sprzedawali swoje wyroby przez płot. To znaczy wymieniali, wymieniali je na sól.
Sól do chleba ze smalcem, tak?
Tak, sól jest moim ulubionym dodatkiem do smalcu. I właśnie przepis na smalec powstał w Żaganiu. Gotowa?
Pewnie.
Pokrojoną w kostkę cebulę i boczek roztopić na patelni. Dodać zmieloną kiełbasę polską i drobno pokrojoną cebulkę oraz czosnek. Wszystko smażyć aż do zarumienienia cebuli.
Robert, wiesz, że Żagań jest znany na świecie?
Ale z czego? Z diabłów, z odgromnika, czy może z pałacu?
Z pałacu jest znany przede wszystkim we Francji, ale również Brytyjczycy mają do niego duży sentyment.
A dlaczego?
Widziałeś taki film Wielka Ucieczka?
E, poczekaj, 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 to jest ten film o ucieczce brytyjskich oficerów z niemieckiego obozu niemieckiego, tak?
Zgadza się, to był dokładnie obóz jeniecki w Żaganiu.
Żartujesz?
Naprawdę.
No ale co? My chcemy, żeby Żagań był słynny na całą Polskę, prawda?
A świadectwem tego niech będzie nasza flaga. Telewizyjny przewodnik po kraju Para w Polskę w Żaganiu na Dolnym Śląsku.
Żagań położony jest w zachodniej Polsce, w województwie lubuskim. Historycznie miasto od wieków należy do Dolnego Śląska. Żagań oddalony jest od Zielonej Góry, stolicy województwa lubuskiego, o pięćdziesiąt kilometrów. Zatrzymując się w mieście, nie trzeba martwić się o nocleg. Hoteli tu nie brakuje. Problemów nie będą mieli zarówno turyści z przeciętną kieszenią, jak i ci, którzy skłonni wydać są więcej pieniędzy w zamian za komfort i piękne otoczenie. Rezerwacji powinni dokonywać ci turyści, którzy wybierają się do Żagania w ostatni weekend września. Wtedy w mieście trwa jarmark Michała i przyjeżdża tu wielu gości z całej Europy. Oprócz wspaniałych zabytków architektury, turysta może tu odkryć niezliczoną ilość innych atrakcji. Warto odwiedzić nadbobrzańską elektrownię wodną z początku ubiegłego wieku, kaplicę Grobu Chrystusa wybudowaną na wzór jerozolimskiej, czy też poszukać śladów bytności w mieście wybitnego astronoma z siedemnastego wieku, Keplera. Astronom, kontynuator myśli kopernikowskiej, omal nie spłonął na stosie. Oskarżono go bowiem o czary. Tu w Żaganiu dzięki wsparciu księcia Wallensteina żyło mu się i pracowało spokojnie. Tym turystom, którym ani pałacowe maszkarony, ani piwniczne diabły nie podniosły wystarczająco poziomu adrenaliny, radzimy przy wyjeździe z miasta zatrzymać się na chwilę przy diabelskim kamieniu i diabelskiej grocie. Ale przecież w Żaganiu diabeł nie straszny.
A mówiłem, że nieważne na czym przyjechaliśmy do Żagania, ale na czym wyjedziemy?
Ja myślę, że do Żagania warto jest przyjechać choćby na hulajnodze. Ale Robercie, czemu zawdzięczamy tak niezwykły środek lokomocji?
No bo chyba nie wiesz, ale tutaj na tym poligonie była kręcona jedna ze scen do serialu Czterej Pancerni i Pies.
Ale pancerni tutaj wjeżdżali, a nie wyjeżdżali.
Madziu, nieważne, czy ktoś wjeżdża, czy ktoś wyjeżdża. Ważne, że jest miło.